Dzień dobry, witam bardzo serdecznie osoby spod znaku wagi i zapraszam Was na czytanie na styczeń. Styczeń 2025. Jakie tutaj się pokażą dla Was energie, podpowiedzi, porady, wskazówki. Pamiętajcie, że tarot to nie jest wyrocznia i w ten sposób nie traktujcie tego przekazu na ten styczeń. Raczej potraktujcie to jako właśnie podpowiedź, poradę, wskazówkę, co możecie w swoim życiu zmienić, co warto by było zmienić, jakim sytuacjom warto by było się przyjrzeć, żeby były z korzyścią dla Was. Oczywiście też miejcie to na uwadze, że czytanie jest kolektywne, czyli inaczej mówiąc ogólne, czyli nie każdy z Was się w tym czytaniu odnajdzie. Jeżeli gdzieś na początku poczujesz, że nie rezonujemy ze sobą, no to zostaw to, wróć za jakiś czas, być może w innym filmiku zarezonujemy ze sobą, ale zachęcam również nie rezygnować od razu, tylko wysłuchać do końca, bo a nuż okaże się, że początek z Tobą nie rezonuje, ale dalej gdzieś popłyną jakieś fajne porady do Ciebie. No dobrze, osoba spod znaku wagi, styczeń 2025. Jaki ten styczeń będzie dla Was? Myślę, że dużo może się dziać na płaszczyźnie domu, rodziny, mieszkania. Ten styczeń może być takim trochę wymagającym miesiącem. Jeżeli jesteś na takim dość dziwnym, dość trudnym etapie w swoim życiu, gdzie pewne sprawy muszą się wyjaśnić i one tak jakby wyjaśniają się już od dawna i tyczy się to Twojej relacji, Twojego związku, Twojego małżeństwa, czy Twoich spraw majątkowych, rodzinnych, domowych, to karty pokazują tu w styczniu jeszcze trochę sytuacji będzie dla Ciebie rozczarowujących. Pewne sprawy jeszcze nie do końca zostaną tak jakby wyjaśnione i zamknięte. Styczeń będzie wystawiał Ciebie na próbę i to, jak zdasz ten egzamin, jak poddasz się tej próbie, będzie od Ciebie zależeć. Ale karty Ciebie zachęcają, proponują. One do niczego nie zmuszają, ale one Ciebie proponują, one Tobie proponują, doradzają, droga Wago, żebyś zachował, zachowała we wszystkim cierpliwość. Wiele spraw starych może upominać się o domknięcie. Jakaś osoba z przeszłości, która gdzieś na jakiś czas zniknęła z Twojego życia, która gdzieś wycofała się z Twojej przestrzeni, może właśnie w styczniu odgrywać trudną rolę. To będzie wymagający, frustrujący miesiąc. Możesz otrzymać też jakieś zaproszenie. Ale karty pokazują, że ja mam takie wrażenie, że to tak jakby początek stycznia może być trudny, ale później będzie już lepiej.
Za dużo możesz tworzyć czarnych myśli, czarnych scenariuszy w swojej głowie, więc zwróć na to uwagę. I możesz też mieć w głowie jakąś gościnę, celebrację. Może to Ty będziesz, droga Wago, chciała z kimś się spotkać, kogoś zaprosić, albo liczysz na jakieś konkretne spotkanie z kimś. Co tutaj chcą dalej Ci karty powiedzieć? Mimo wszystko to będzie bardzo aktywny miesiąc. Mimo wszystko ja widzę, że tutaj dużo może się zmienić. Wszystko będzie zależeć dosłownie od Ciebie, jak Ty będziesz reagować, jakie Ty będziesz myśli w swojej głowie tworzyć, jakie Ty będziesz wizje w swojej głowie tworzyć. Przeszłość nie jest łatwa. Przeszłość prosi o zamknięcie, zakończenie, o unormowanie czegoś, ale no, wiemy o tym doskonale, że nie zawsze wszystko zależy od nas, tak? I tutaj właśnie te karty o tym mówią. Jeżeli nie wszystko zależy od Ciebie, nie ty podejmujesz tą ostatnią decyzję, nie Twoje ostatnie słowo się liczy, to zrób wszystko, żeby to, co nie od Ciebie zależy, ale to, co ktoś ma zrobić w Twoim kierunku, żeby to zrobił w miarę jak najszybciej. Do niektórych z Was idzie jakieś uczucie, romans, miłość, jakaś relacja z otoczenia. Z otoczenia, jakaś kobieta będzie tak trochę nachalnie i natrętnie, droga Wago, próbowała z Tobą odtwarzać relacje, kontakt, znajomość. Dużo będzie tej kobiety, kobiety z przeszłości. To może być jakaś była partnerka, to może być jakakolwiek inna kobieta, tak? I tutaj karty mówią, że no trzeba z tym coś zrobić, ale wiesz co? Finansowo to tutaj karty mówią, że do Ciebie mogą fajne propozycje przyjść. Jakieś lepsze finanse, lepszy zarobek, możliwość dorobienia, możliwość lepszej pracy, współpracy. Otwieraj się na to. Niektórzy z Was mogą w styczniu przechodzić jakąś rozmowę kwalifikacyjną. Możecie z kimś przeprowadzać, albo ktoś z Wami tą rozmowę będzie przeprowadzał i ona będzie tyczyć się właśnie jakiejś sytuacji finansowej czy zawodowej. Ja też widzę, że dużo plotek będzie. Dużo plotek, dużo różnych informacji. Weryfikuj, nie wszystko będzie prawdą. W tej każdej plotce jest jakieś ziarenko prawdy, ale ta plotka, ta informacja, która do Ciebie dotrze, ona nie będzie zawsze w 100% konkretną informacją. Także nie powtarzaj plotek, nie powielaj tego gdzieś dalej, bo możesz kogoś tym bardzo mocno zranić i skrzywdzić. Karty też pokazują, że może ktoś przyjść do Twojego życia, nagle pojawić się i chcieć Ciebie skrzywdzić pod takim względem, że ta osoba będzie chciała po prostu Ciebie wykorzystać, więc Jeżeli nagle pojawi się ktoś w Twoim życiu, kto będzie dla Ciebie takim wspaniałym, cudownym człowiekiem, kto będzie Cię klepał po ramieniu, doradzał Ci, no chwalił Ciebie, ale wyczujesz, że coś jest nie tak, a mam wrażenie, że tu dobra intuicja będzie i Ty to wyczujesz, to karty mówią, niech Ci się ta czerwona lampeczka w głowie zapali i zadaj sobie pytanie, o co tu chodzi? Nie ufaj każdemu nowo napotkanemu, nowo napotkanej osobie nie ufaj, dobrze? Jeżeli będziesz podpisywać jakieś ważne umowy, dokumenty, czegokolwiek one będą dotyczyć, wszystko czytaj, bo ja tu nie czuję takiego czegoś bardzo pozytywnego z korzyścią dla Ciebie. Jeżeli nagle ktoś, kto do tej pory był do Ciebie wrogo nastawiony, kto Ciebie do tej pory mógł krzywdzić, nie miał dobrych intencji, będzie chciał niby polubownie z Tobą jakąś sprawę załatwić, nie wiesz. Tu nie ma dobrych intencji. Niestety, przykro to mówić, ale tak rzeczy mogą się realizować. Zadbaj też o sen, o swoje myśli, o swoje emocje. No i też nie wchodź czasami w takie energie, że wszyscy i wszystko jest przeciwko Tobie, bo to też nie o to chodzi. Tak? To nie jest czas na pomaganie innym, ani to nie jest czas też na proszenie, żeby ktoś Ciebie wspierał i Ci pomagał. Wiele trudnych spraw, które się ciągną już od bardzo, bardzo dawna, ciężko Ci będzie definitywnie zakończyć. Właśnie w styczniu, tak jakby ten styczeń to będzie taka energia mówiąca o tym, jest szansa na to, żeby coś się zaczęło normować, domykać, wyjaśniać, ale nie jest to wszystko takie, wiesz, no konkretne, że w 100% już będziesz mieć coś za sobą. Mimo wszystko w jakiś cudowny sposób wielu z Was będzie czuło się zwycięzcami. Mimo wszystko jakieś tu pochwały, docenienie, zauważenie do wielu z Was przyjdzie. Niektórzy z Was mogą faktycznie wchodzić w jakąś relację. Jeżeli jesteś osobą samotną, czy chcesz czegoś nowego, w styczniu możesz kogoś poznać. To może być coś fajnego. Niektórzy mogą uczestniczyć w jakiejś ceremonii ślubnej, jakieś wesele, ślub. Być może to będą też Wasze pewnego rodzaju jakieś celebracje z tym związane, oświadczyny, za mąż pójście i tak dalej, i tak dalej. Tu jest też finansowo bardzo ładnie, piękne finanse, ładne finanse, nowe możliwości. Karty też zachęcają Ciebie, droga Wago, do tego, żebyś przejrzała czy przyjrzał się swoim emocjom, to jakie emocje są w Tobie, to czym kierujesz się na co dzień. Zwróć też uwagę na swoje talenty i dary. Dobry z Ciebie jasnowidz by był, masz jakieś ukryte dary i talenty w sobie i warto w jakiś sposób nad tym pracować, uzewnętrzniać to, wykorzystywać to w swoim codziennym życiu. Niektórzy z Was też mogą podjąć decyzję, ok, inwestuję w jakiś kurs, szkolenie, naukę.
No i zmiany, zmiany, myślę, że w energii pracy. Niektórzy z Was mogą gdzieś za pracą wyjeżdżać, przemieszczać się. Tak to poczułam. A poza tym uważam, że coś tu będzie energetycznie mocno się w Waszym życiu zmieniać. No dobrze, co tutaj jeszcze chce być dla wagi na styczeń 2025 przekazane? Odwaga, siła, cierpliwość, to będzie czas odpuszczania. Coś trzeba sobie odpuścić, być może jakąś konkretną osobę w życiu, być może jakąś kobietę, być może jakieś konkretne grono osób, ale też w styczniu tutaj te karty mówią, żebyś, droga wago, stawiała na komunikację. Komunikacja będzie ważna, żebyś też stawiała na miłość, na docenianie siebie i żeby ta motywacja w Tobie była, żeby ta motywacja Ciebie nie opuszczała. Mam wrażenie, że tu wiele osób może się zakochać, zauroczyć, zafascynować kimś ze wzajemnością, ale też mam wrażenie, że tu coś energetycznie, finansowo idzie naprzód. Bardzo pozytywnie. Myślę, że z czegoś się wyswobodzicie. Myślę, że coś małymi krokami pod koniec stycznia będzie już definitywnie się tak jakby domykać, zamykać. Ale to jest długi proces. Co tutaj jeszcze? Tak, no są tu jakieś trudne relacje, jakieś skomplikowane sytuacje, jakieś toksyczne sytuacje związane z domem, z rodziną, z ludźmi dla Ciebie ważnymi. No, pewne relacje trzeba zakończyć, od pewnych relacji trzeba się uwolnić, nad pewnymi relacjami trzeba się pochylić i popracować. Wiecie, to jest czytanie ogólne, więc tutaj dla każdego z Was ten przekaz będzie troszkę inny. Mimo wszystko Wy jesteście w jakimś procesie zmian. Niektórzy z Was mogą, jeżeli są osobami w energii singla, mogą zawierać nowe przyjaźnie i to jest dobry czas. Dla singli, dla osób samotnych to jest dobry czas do wchodzenia w coś nowe. Dla osób będących w związkach, w relacjach, które są skomplikowane, no tutaj jest jakaś głęboka praca nad tym wszystkim i tu trzeba podjąć decyzję, albo o to walczysz, starasz się, naprawiasz, albo definitywnie coś tu kończysz i każdy z Was idzie w swoją stronę. Karty też mówią, że jakaś obfitość taka emocjonalna, co niektórych z Was będzie dotykać i ważne będą rozmowy, komunikacje, wysyłanie sobie wiadomości miłych, czułych. No. Dużo tu będzie też takiego myślenia i zastanawiania się nad sensem swojego życia. Nad czym warto by było, żebyś, droga wago, popracowała właśnie w styczniu. Nad słuchaniem innych. Możesz być osobą, która nie słucha innych. Nad tą taką pewnością siebie, nad tą taką osobą, która jest pewna siebie, dumna z czegoś, odważna.
No i nad emocjami, nad miłością. Tutaj pokazała się energia troszkę takiej ofiary w życiu. Nad tym trzeba popracować, ta mentalność ofiary gdzieś prześladuje. Nad tym, żeby siebie akceptować, kochać, lubić, uwielbiać, miło na siebie w lustro patrzeć z ogromną akceptacją i nad odrodzeniem. Mam wrażenie, że ten styczeń będzie trudny, będzie wymagający, ale u wielu z Was, na pewno nie u każdego, ale u wielu z Was może to być miesiąc ogromnej transformacji i ogromnego odrodzenia. Nie trać wiary w siebie, nie trać wiary i nadziei w tą swoją kreatywność i powiedziałabym, wiele tu sytuacji jest dla Ciebie lekcją życiową. Trzeba zacząć tę lekcję odrabiać. I jaki aniołek dla Ciebie, droga Wago, jaką taka myśl przewodnia na ten styczeń? Archanioł Jofiel. Działa za pośrednictwem złocistego promienia. Czerpiąc mądrość ze źródła, poproś go, by Cię oświecił i pomógł Ci połączyć się ze źródłem wiedzy, które nosisz w sobie. Archanioł Jofiel pomoże Ci także zdobywać i przyswajać informacje. Jeśli zatem obecnie uczysz się bądź studiujesz, możesz korzystać z boskiej pomocy. Wezwij Archanioła Jofiela, by udzielił Ci siły i wskazał właściwą drogę. On pomoże Ci usunąć z Twojego życia to, co złe i stać się otwartym, szczerym i pełnym mądrości. Anioły dają Ci znak, że czas, byś przyodział się w złotą szatę mądrości. Wyobraź sobie więc, że otacza Cię złocista poświata i bądź mądry. No i afirmacja dla Ciebie na ten cały styczeń brzmi: łączę się ze źródłem mądrości, które noszę w sobie. Dokładnie i tego Tobie z całego serca życzę. Pozdrawiam, wszystkiego pięknego.